Teoria Dowa powstała ponad sto lat temu i w dalszym ciągu jej założenia są aktualne, chociaż świat i same rynki kapitałowe przeszły wielką transformację. Twórca teorii, Charles Dow, doszedł do wniosku, że ruchy cen można szacować na podstawie specjalnie stworzonych do tego celu średnich, które powinny odzwierciedlać stan realnej gospodarki. Pierwsza podstawowa zasada mówi, że średnie giełdowe dyskontują wszystko. Oznacza to, że indeksy giełdowe powinny być dla nas drogowskazem. Ponadto zostały wydzielone kategorie trendu rynkowego oraz trzy fazy trendu głównego. Trendem wzrostowym zostały nazwane kolejne szczyty, które przewyższają poprzedzające je najwyższe wartości, przerywane korektami spadkowymi, które kończą się powyżej poprzednich dołków. W skrócie jest to seria coraz wyższych szczytów i dołków. Linie trendu kreśli się pod lokalnymi minimami. Trendem spadkowym określił serię kolejnych dołków, głębszych niż poprzednie, najmniejsze wartości, przerywanych wzrostowymi korektami, które kończą się poniżej poprzednich najwyższych wartości poprzedzających wzrost. Jest to po prostu seria coraz niższych dołków i szczytów. Linie trendu są styczne do lokalnych maksimów. Faza pierwsza, akumulacja. Aktywność inwestorów w tej fazie jest niska, choć złe informacje napływające na rynek są już zdyskontowane. Doświadczeni inwestorzy skupują akcje na podstawie przeprowadzonych analiz, a tłum patrzy z niedowierzaniem na postępującą zwyżkę. W fazie drugiej wzrost cen, yy, czyli rośnie grono inwestorów dokonujących zakupy na podstawie przeprowadzonych analiz oraz zwabionych na rynek pozytywnymi wiadomościami gospodarczymi, a ceny podlegają licznym korektom. Faza trzecia, czyli dystrybucja. Optymistycznym danym publikowanym w mediach towarzyszy masowy udział inwestorów. Doświadczeni inwestorzy jednak zaczynają sprzedawać akcje i realizować wysokie zyski. W tym czasie tłum jest sfrustrowany brakiem wzrostów, a ceny osiągają swoje szczyty i zaczynają spadać. Każdy istotny sygnał zapowiadający hossę lub bessę musi zostać potwierdzony przez wskazania dwóch średnich, przemysłowej oraz transportowej. Jeśli średnie dają rozbieżne sygnały, obecny trend będzie kontynuowany. Hossa zaczyna się, gdy obie średnie przebijają ostatni szczyt, po którym wystąpił trend wtórny, korekta. Najlepiej jak oba te sygnały występują blisko siebie. Wolumen to liczba instrumentów finansowych, która zmieniła właściciela. Mierzy aktywność inwestorów na danym instrumencie finansowym w pewnym okresie i stanowi dodatkową informację istotną dla potwierdzenia sygnałów płynących z rynku. Wolumen powinien rosnąć w w kierunku trendu głównego, w hossie ze zwyżką cen i maleć podczas spadków, a w bessie odwrotnie, powinien rosnąć w trakcie spadków cen i obniżać się wraz z ich wzrostem. Istnieje większe prawdopodobieństwo do kontynuacji trendu niż do odwrócenia, a trend zwykle trwa do chwili uzyskania wyraźnego sygnału jego odwrócenia. Jednym z najważniejszych celów analizy technicznej jest rozpoznanie momentu, w którym trend ulega zmianie lub ich identyfikacja we wczesnej fazie. Pomagają w tym narzędzia analizy technicznej, między innymi poziomy wsparcia i oporu, linie trendu, formacje cenowe, średnie ruchome oraz wskaźniki dające wcześniejsze sygnały o osłabieniu impetu.